Piekarnia Beaty oblicza całkowitą cenę D w złotych za C babeczek, używając równania D równa się dwa razy C. Co oznacza liczba dwa w takiej sytuacji? Zatrzymajcie na chwilę teraz wideo i spróbujcie na to pytanie odpowiedzieć. No dobrze. Zanim przyjrzymy się możliwym odpowiedziom, zastanówmy się, jak zinterpretować to równanie. Równanie D równe jest dwa razy C mówi nam, że za każdym razem, kiedy ktoś kupi pewną liczbę babeczek i pomnoży tę liczbę babeczek razy dwa, to otrzyma liczbę złotych, czyli cenę, którą musi za te babeczki zapłacić. To musi oznaczać, że każda babeczka kosztuje dwa złote. Jedna babeczka kosztuje dwa złote. Albo inaczej, cena wynosi dwa złote za babeczkę. Bo jeżeli liczbę babeczek pomnożymy razy dwa, to otrzymamy cenę za zakupione babeczki. Jedna babeczka dwa złote, dwie babeczki cztery złote i tak dalej. Pierwsza odpowiedź. Piekarnia wycenia każdą babeczkę na dwa złote. Dokładnie to przed chwilą stwierdziliśmy. To jest prawidłowa odpowiedź. Piekarnia sprzedaje dwie babeczki za złotówkę. Chyba jednak nie. Możemy spróbować podstawić te liczby do równania. Jeżeli kupimy jedną babeczkę, czyli C równe jest jeden, to D równe jest, zapiszmy może te liczby w tabeli. W tej kolumnie C, tutaj D. Kupujemy jedną babeczkę, mnożymy jedynkę razy dwa i płacimy dwa złote. Kupujemy dwie babeczki, mnożymy dwójkę razy dwa i płacimy cztery złote. Zgadza się to z pierwszą odpowiedzią, ale w drugiej odpowiedzi za dwie babeczki płacimy złotówkę. A to nieprawda. Za dwie babeczki zapłacimy cztery złote. Piekarnia sprzedaje dwa rodzaje babeczek. Nic nie wiemy na ten temat. Zadanie nie wspomina o tym, ile jest rodzajów babeczek. Inne zadanie. Wybierz sklep, w którym gałki lodów kosztują najmniej. Zdecydowanie trafiają się nam dzisiaj deserowe zadania. Znowu zatrzymajcie film i wybierzcie poprawną odpowiedź. Sklep A oblicza cenę całkowitą D w złotówkach za S gałek lodów za pomocą równania. D równe jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć S, czyli liczbę gałek, które kupujemy, mnożymy razy siedemdziesiąt pięć setnych złotówki albo razy siedemdziesiąt pięć groszy i otrzymujemy kwotę do zapłaty.
Rozumując podobnie jak w poprzednim zadaniu, możemy zapisać, że w sklepie A cena lodów wynosi siedemdziesiąt pięć groszy za gałkę. Spróbujmy w takim razie porównać z tą ceną ceny w pozostałych sklepach. Ile za gałkę zapłacimy w sklepie B i w sklepie C? Trójkę musimy pomnożyć razy jeden, żeby otrzymać cenę trzy złote. Kupujemy osiem gałek i liczbę gałek znowu mnożymy razy jeden, żeby otrzymać ich cenę. dwanaście gałek za dwanaście złotych, czyli znowu liczbę gałek mnożymy razy jeden, żeby otrzymać cenę w złotówkach. W takim razie równanie, z którego korzysta sklep B, wygląda tak, że cena D w złotówkach równa jest jeden razy liczba gałek S. Albo odwrotnie, cena w sklepie B to złotówka za gałkę. No to już wiadomo, że sklep A jest tańszy od sklepu B, bo siedemdziesiąt pięć groszy za gałkę to mniej niż złotówka. Sklep C. Tym razem zależność pomiędzy liczbą gałek i ceną przedstawiona jest za pomocą wykresu. Przedstawmy w takim razie tę zależność tak jak dla sklepów A i C. Będzie łatwiej porównywać. Tabela będzie wyglądać tak. Liczba gałek S, cena D w złotówkach. I wybierzmy takie punkty na zielonej prostej, a właściwie półprostej, bo liczba gałek i cena nie mogą być ujemne. Takie punkty, żeby łatwo było odczytywać ich współrzędne. Na przykład ten punkt, za dwie gałki zapłacimy trzy złote. S równe dwa, D równe trzy złote. Za cztery gałki zapłacimy sześć złotych. S równe cztery, D równe sześć. I wygląda na to, że liczbę gałek mnożymy razy jeden i pół, żeby otrzymać cenę. Za pomocą równania byłoby tak. D równa się jeden przecinek pięć razy S. Albo jeszcze inaczej, sklep C kasuje złoty pięćdziesiąt za gałkę. W takim razie jest najdroższy. Sklep B jest trochę tańszy, a sklep A jest najtańszy. A zadanie polega na wskazaniu sklepu, w którym gałki lodów kosztują najmniej. Najmniej gałki lodów kosztują w sklepie A.